Yo, siemano, z tej strony Tilt i dziś we wspaniałym odcinku, jak widzicie, jest Halloween i postanowiłam, że kupimy konie, które jakby doszły i które poszły może na emeryturę, jak one mi się spodobają. I postanowiłam, że dobra, no kupię te konie, które nie miałam kupić, bo kiedyś miałam konto o imieniu Liza, ale niestety mi zbanowali za m- m- że niby używałam cheaty, a to w ogóle nie jest prawda, że cheaty używałam. Więc no, no oczywiście lag, czemu by nie. A gdy, gdybyście chcieli, w- abym nagrywała częściej takie odcinki, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję, bo to mnie zachęci do nagrywania nowych odcinków. A też niestety będzie kolejny tydzień przerwy, bo niestety jadę na wycieczkę klasową. I no. <clears throat> Tutaj sobie ten, ten tego zaznaczamy i ja zastanawiam się nad tą Audrą. Ale jak ja widzę, jak ona wygląda, bo ta maść mi się bardzo podoba. Bardzo, tak szczerze, bardzo mi się ta maść podoba. Ale no, kiedyś miałam na jakimś, o Jezus Boże Święty, nie wykręcę. Ale kiedyś na innym koncie, które niestety już nie istnieje, bo zostało mi zablokowane i, i, i zawieszone na stałe, to miałam prawie wszystkie tutaj konie, jak widzicie. Wszystkie miałam. No, o, no oprócz tamtych, no bo one dopiero doszły teraz. I no, postanowiłam, że no, kupimy sobie te konie, które mi się podobają. <clears throat> Bo tutaj to jak wiem, że odtąd, że odtąd dotąd i jeszcze tamte dwa konie, to mam ponad prawie połowę halloweenowych. I nie wiem, i bym mogła przymierzyć jakby ta jakoś mi, ta Alwira mi jakoś nie, nie pasuje do gustu, ale ta Audra może mi się coś tam spodobać, więc sobie właśnie spróbujemy z tą Audrą. Boże święty, lagi mam, że ajajaj. I też kupiłam sobie dużo Starcoinsów, jak widzicie, więc na bogato. Znaczy, bardziej z kodów też brałam i też no niestety miałam bardzo też długą przerwę, więc tam więcej se, więcej doszło mi to przez jakby przez te niegrane. Te, no te, te. Aha, bo ja może ja chciałam wsiąść na niego, a nie mogłam. Dobra, dajmy sobie Sager. To jest takie, takie dobra, takie, no. Oho, będę miał te dwadzieścia cztery, bo mi nie starczy, ale dobra.
Zakupujemy konisia. Pierwsze to chyba... Czy wy też tak macie, że jak macie lagi, to jakby... Bo ja tak mam chyba, bo jak wiem, to tamte wakacje aż takich lagów chyba nie było. No, of course, że dosiądamy teraz. Bo się wydaje, że połowa ludzi... No chyba kurwa, no żarty. Ja pierdzielę, co to jest? Boże święty! Ja pierdzielę, co to za gówno? Ja pitole. Ej, ale szczerze, ono jest fest brzydkie, ja nie żartuję, ono jest fest brzydkie, ja tak patrzę na te konie. Czy te to są ładne, ale na przykład to, ten, ta śruba, by mogła tą śrubę kupić, ale ta śruba to mi w ogóle do gustu nie pasuje. Ta Kaliope to tym bardziej. Ja bym sobie mogła kupić tą śrubę. Dobra, kupuję tą śrubę. Mm, dosiąść teraz. Ja normalnie za chwilę wszystkie konie kupię. No, żartuję. Nie, czy to jest to? Czy wy to słyszycie? Ja wam to podgłośnię. Czy wy to słyszycie? Czy wy to, błagam, słyszycie? Co to kurwa są za dźwięki? Halo! Ej, ale serio, co to są za dźwięki? Ja pierdzielę, co to jest? Nie, wstaję i wychodzę, serio. Nie no. Na tej, tej, ale nie. Ja lecę po mojego tego. Ja lecę po mojego, bo... Nie jest ten mój gust, jakbym powiedziała, ale... No nie jest zbyt dobre, no błagam, no ludzie, no. Ale dobra. Chciałam pokazać, że kupuję konie, ale chyba bardziej żałuję, że te konie kupiłam. Bo jak się okazało, to na tym jednym koniu nie da się założyć tych rzeczy, a ja na pewno nie będę kupować innych. Teraz to ściszę, abyście mnie słyszeli bardzo dobrze. O, dobra. Ale naprawdę, serio myślałam. Mm. Trudno, no najwyżej będę po prostu żałować, że kupiłam te konie i po prostu nie wiem, jak z tym przeżyję. Ale szczerze, mogli dodać jakieś muły do tego. Mogli dodać jakieś muły. Mogli dodać muły, że... No, mogli dodać jakieś konie ha halloweenowe muły, a nie jakieś sele Francisco, Francis i te inne różne po prostu rzeczy. Ale dobra.
To ten odcinek będzie bardzo szybki, ale jak wam się ten odcinek spodobał, to z-, jak mówiłam, to, to, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo no trochę ten kanał jakby został zapomniany bardziej niż odrzucony, ale ja też nie miałam czasu, bo miałam też sprawdziany, kartkówki i, i no, nie miałam czasu też na nagrywanie, bo mi się też nie chciało, ale gdybyście chcieli więcej takich odcinków, to ja się z wami, to, na, to napiszcie w komentarzach. A ja się z wami żegnam. Bye!